Miasto. To może być miejsce rozwoju i możliwości, ale może być to też miejsce demoniczne, które niszczy człowieka. Z motywem miasta jako labiryntu, takiego pełnego niespodzianek, tajemnic, ale także przede wszystkim wszelkich możliwości spotykamy się już w Lalce Bolesława Prusa, kiedy to właśnie takim wspaniałym miastem jest Paryż i oczywiście zwiedza go Wokulski. Ja tylko powiem Wam ciekawostkę, że sam Prus opisywał Paryż na podstawie przewodnika, nigdy tam tak naprawdę wcześniej nie był. Mamy do czynienia z miastem demonem, Petersburgiem zbrodni i karze. To mroczne miasto pogrążające się w chaosie i degrengoladzie niszczy psychikę młodego Rodiona Raskolnikowa. I wreszcie jest miasto Oran, miasto, które w dżumie Alberta Camus nawiedza epidemia. Miasto i jego mieszkańcy, którzy radzą sobie z kolejnymi etapami tego przerażającego zjawiska. Oran jako miasto symbol, miasto walczące o to, aby oczywiście uwolnić się od epidemii.